Ale widzowie, witam was serdecznie po wakacjach. Jestem już w domu, jak widzicie, siedzę znowu przed moim komputerem w domu, jestem znowu tutaj z wami. Tam za mną są jeszcze rzeczy, jest walizka nierozpakowana, w sensie jest rozpakowana, ale jeszcze rzeczy są do poukładania, moi drodzy. Wróciłem z Chorwacji i powyrywałem dużo chorwackich kwiatów i pooglądałem sobie piękne zachody słońca w Chorwacji. Dzisiaj jestem już ponownie w Robloxie z wami. Moi drodzy, co będziemy dzisiaj robić? Dzisiaj będziemy oglądać sobie wasze wiadomości do mnie na Robloxie i po prostu zobaczymy też kilka profili, które zaprosiły mnie do znajomych, może coś zaakceptujemy, jeżeli chcecie podobne odcinki, bo pomyślałem, że mógłbym nagrać na jutro film na przykład, że oceniam skiny moich widzów w Robloxie. No, byłoby to, myślę, w miarę fajne. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i napiszcie po prostu przede wszystkim w komentarzu, jeżeli chcielibyście taki film, a filmik z całego wyjazdu, w sensie z opisania bardziej tego wyjazdu, no bo nie ukrywam, na Chorwacji bardzo mało nagrywałem i tutaj nie będzie tam dużo, będą bardziej takie zdjęcia czy jakieś takie rzeczy, to oczywiście na kanale głównym o godzince 19, tam was serdecznie zapraszam. I jak widzicie, znajdujemy się na naszej grupie, która ma już 2400 członków i to jest aktualna wersja na dzień dzisiejszy, z tego względu, że po prostu tamte filmy, co były wcześniej, były nagrane na zapas i tam po prostu nie było tego widać, w sensie ile jest osób aktualnie w naszej grupce. Teraz mamy 2400 już, więc to jest bardzo dużo. To oczywiście moja wiadomość, witam w mojej grupce, no i oczywiście zachęcam was do kupowania moich koszulek, ponieważ teraz, jak widzicie, ceny są jeszcze niskie, ale za jakiś czas, czy jakieś chyba 2-3 dni już te ceny będą podskoczone, będą też nowe przedmioty w tym sklepie, więc zachęcam was do korzystania, będą na przykład koszulki z jakimś może głową siostry, coś takiego pomyślimy oczywiście, to jeszcze wszystko ustalimy, no ale to wszystko będzie później. Dobrze, a więc rozpoczynamy od oglądania. Najpierw to nagrywam obecnie odcinek. Chcesz się pojawić? Pojawić? To napisz komentarz, to napisz coś, o, to napisz coś, dobra, tak damy takiego posta, bo może ktoś akurat już przyszedł ze szkoły, chciałby tutaj sobie coś napisać w naszej grupce, no zobaczymy, no jak widzimy tutaj ostatnia wiadomość była, no niedawno, prawda, więc no akurat może coś się uda, że kogoś tutaj na odcinek wyhaczymy. Dobrze, a więc sprawdzamy, co wy tutaj takiego na tym wallu do mnie piszecie. Ja sobie to troszeczkę naprawdę przewinę bardzo nisko w dół, żebyśmy po prostu mieli co tutaj czytać i sprawdzimy, co tak naprawdę piszecie do mnie w Robloxie. Sprawdźmy to, widzowie, a później też pokażę wam, ile już udało nam się oczywiście koszulek sprzedać. Dobra, rozpoczynamy tutaj. Siema Dave, to są wiadomości sprzed 3 dni tylko, dobra, doskrolujmy trochę niżej, bo naprawdę to są tylko 3 dni, a aż tyle wiadomości napisałem. Jezus, ile wy tutaj piszecie, dobra, to chyba jakaś rozmawia. Dobra, rozpoczniemy stąd. Siema Dave, siema Denkers, jestem fanem, siema, jestem fanem. Mogę jednego Robuxa, bo mi nie jesteś za koszulkę, no co ty gadasz? Sprawdźmy profil tego delikwenta. Ja lubię grać w Pet Simulator X, no proszę, no tutaj ma pełno rzeczy kupionych, jakieś animacje, no proszę. Czy to jest człowiek, który nie ma Robuxów? Naprawdę? Przecież ten tors kosztuje, no nie jest aktualnie for sale, no ale wydaje mi się, że na pewno nie jest tani. A zobaczmy tą animację chodzenia, bo mówiliście mi ostatnio, że te animacje właśnie bardzo dużo kosztują, a ja ich nie brałem pod uwagę. No!
Czapka Axelota 50 Robuxów, a mi powie, że Robuxów nie ma, no chyba coś go tutaj, dobra, ja też jestem fan, siemano. Jak będę miał już Robux i kupię jedną koszulkę, Cox, brawo, pozdrawiam Dave'a. Dave ogląda wszystkie twoje odcinki, żadnego nie przegapiłem, suba dajcie dla Dave'a, widzowie, dokładnie walcie suba. Walicie tego, tak jest, najdokładniej jak się tylko da. Mogę mieć ciebie znajomych, ja niestety widzowie ze znajomymi mam tak, że póki co nie przyjmuję, ale możliwe, że zrobimy live'y, gdzie po prostu że będę po prostu przyjmować donatorów do znajomych w Robloxie. Może coś takiego też zrobimy, bo jak widzicie mam 500 zaproszeń do znajomych już ponad. Jest ich chyba troszkę więcej, ale nie da się tutaj niestety sprawdzić dokładnej ilości. Jest to opcja ignore all, no ale ja jej oczywiście nie stosuję. No jest tutaj bardzo, bardzo dużo zaproszeń do znajomych i niestety na razie tam nie akceptuję widzów. Zobaczmy dalej. Żaba się uśmiecha, no dokładnie, Szczypson Polska, w ogóle jaki fajny ten. Hi Dave, jestem twoją fanką. Super, w ogóle nie wiem dlaczego na Robloxie niektóre te mi są tutaj takie zamazane. Zuzka, pozdrawiam cię serdecznie. Dasz mi Robuxy, wszyscy, dasz mi Robuxy, daj no Robuxy dla Polaków. No nie, no widzowie, ja mało, ja mam tylko 6000 już Robuxów, to już jest tak mało, miałem 10 koła. A mi nie zostało już prawie nic, no to jest kurde dramat, nie? To jest naprawdę bardzo mało. Ja jestem twoją fanką, witam serdecznie, czy dasz mi znajomych? W większości, jak widzę tutaj, to są to właśnie wiadomości. O! Jestem fanem i lubię kabanosy. W ogóle ktoś mi ostatnio pisał, żeby wrócić do tego przywitania, więc dzisiaj przywitam się tak albo jutro na kanale głównym. Walicie tego, po prostu protestujemy, piszemy walicie tego, piszemy tak na koniec komentarza, żeby walicie tego paliona. O! To jest bardzo fajny komentarz, to jest super. To jest super, to jest właśnie walić. Walicie Jetowice. Jetowice ma palionowo, palion, kurde, nie, no tutaj chodzi, Jezu, czemu to tak się, kurde, bluruje? Nie wiem, czy macie na przykład, czy tutaj gdzie... Nie! Nie! Dlaczego są takie złe wiadomości? Nie, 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 nie! Ej, nie piszcie takich złych rzeczy! Ej, nie wolno tak pisać! Nie przeklinaj, no właśnie. A wy też na palion, którym... Jezus święty. Co to chodzi? To jest, nie wiem, czy oni tak przeklinają? Czy co? Live jak raz z widzami? Może zrobimy live'a. Dlaczego hasztagi ogólnie? O Jezus święty, dobra, nie wiem o co tutaj chodzi, ale jest naprawdę tyle tych hashtagowanych wiadomości, że to jest niesamowite. Hej Sebastian, proszę też mnie do znajomych. Nie, to już mówiłem. Jesteś moim idolem. Pozdrawiam Polciak z YouTube. Nie, TV. TV. Ale fajne żabki, ale matka tak, ładne, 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 podoba mi się. Dave, wiem, że to się nie spełni, kiedy tak Robuxy, że aż się rozpłynąłem, gdy moja mama mi nie pozwoli jeszcze spełnić ich zdobycia, jak jeszcze zlituję 50 Robuxów. A właśnie jak można tutaj komuś podarować, że tak powiem, kapeczkę Robuxów? No bo ja w sumie to nie wiem, nie? Nie wiem, czy tu można na przykład komuś, że tak powiem, rzucić trochę Robuxów, no bo widzę, że jest w grupie mojej, może tylko w mojej nawet, więc kurde, no tylko w mojej grupie jest, więc szkoda mi, no chciałbym tutaj dać dla widza pięknego trochę Robuxów, ale nie mam pojęcia jak. Nie mam po prostu pojęcia jak.
Więc kurde, nie wiem, czy ja na przykład do znajomego, sprawdźcie tylko moich znajomych, bo wiecie, ja jestem nobem w tego Robloxa, więc ja się nie znam, ale że na przykład do Freluśka Games możemy wysłać trochę Robuxów. Mamy tutaj opcję wyślij? Inwentory. Nie, też nie mamy opcji wyślij Robuxy. No to, kurde, nie mam pojęcia. Dobra, czytamy dalej. Niestety nie wiem, jak wysłać komuś Robuxy. Polecam moim koleżankom i koleżankom, aby cię oglądali, to już działa. 4 dzieci dzisiaj oglądają, 3 dziewczyny, 1 chłopak. Dzięki, dzięki wielkie Queer za rozwijanie naszej jednostki. Nie polską policję szanować, jetową policję walić. O, dobrze, dobrze, walić, walić jetową policję. Zagrajcie sobie w Big Paintball, fajna gra, fajny pomysł na odcinek. Okej, spróbuję. Yeti spalinowa to debil. +1, +1 duże. Jak Yeti wygra, to wasz... O Jezus, dobra. Czemu jest tyle hashtagów? Dawid, czy będziesz live z Roblox? Tak, może zrobimy, pomyślę nad tym bardzo. No wiecie, to u mnie też jest ten problem, że nie mam dobrego internetu do tego, więc to jest taki główny, mi się wydaje, ten problem tego, że tych live'ów nie ma. Yeti jest dzbanem jak nubek na Wianowicach. Nie, no nubcie jest chyba spoko. Yeti to dzban, no, +1. Nie, nienawidzę Yetiego. No to są same wyzwiska Yetiego, kurde masakra. Wszyscy tu po prostu wyzywają Yetiego, ja nie mogę. Ale to jest koks. Boże święty, poda mi się nagrać z Wojanem Minecraft. Mieliśmy tam jakiś odcinek, jak poszukacie, piszecie DEYV Wojan, to na pewno jakiś odcinek tam wyskoczy, bo coś tam kiedyś z nim nagrałem. Co tu jeszcze jest? To MG Dave, jestem mega fanką, oglądam, nagrywasz, nienawidzę tego na pewno chciałbym kiedyś z wami pograć i mieć w Palionowie. Miejsce może, albo być w Palionowie. Czemu się czasami słów pokazują hasztagi? No właśnie też nie wiem. Wiecie co, uważam, że walicie Eskimosa. O, +1. Plus duże 1. Hejka, jestem widzką. Ej, mam dla ciebie palionki. O nie, tutaj też robi tak. A już zrobiła tak, kurde, żeby było ten, żeby można było całe przeczytać. Jestem twoim fanem, siemanko. Dasz zagrać? Ile masz lat? Oj, kurczę, tutaj jakieś wiadomości. Proszę bardzo, proszę bardzo. Chyba widzowie się dogadują na granie w gierkę. Wali od ciebie z kilometra. Nie wiem od kogo. Dave po prostu wywala z tego Robloxa. Co? Chyba z Robloxa, no nie wiem, albo z więzienia. Po prostu jak nikogo nie będzie na Minecraft, to jak i bzyk na serwer, to powie, a rozumiem. I mówię o Minecraft, bo twoimi filmami nie... O Jezus, nie wiem co tutaj. Kurde, właśnie to jest te hasztagi, Jezus. Nie wierzę, Palionka ma Roblox? Serio? Palionka... Serio? Ej, dobra, przetestujemy to na pewno. Na pewno to przetestujemy. Żabka, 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 witam. Hej, żabka, jestem fajną dziewczyną i cię oglądam, to mi się chce być na Palionowie i ja bym tego i tego zbanowała i bym już uciekła z tego więzienia, bym weszła, to bym przyszła i bym was uwolniła. Bardzo dziękujemy! Na pewno za niedługo z tego więzienia po prostu już w 100% musimy uciec, bo już nie mogę po prostu tam wytrzymać. Dobra, ale sprawdźmy, czy ktoś nam odpisał na naszą wiadomość. Czy ktoś odpisał? Tak! Mamy kilka osób! Let's go! A więc odezwała się. Dave, please dodaj do znaj, będę wpadać do ciebie do gry McDonald's XD, a więc mamy pierwszego widza, który zdołał się załapać na odcinek. Serdecznie witamy, 9 znajomych, jak już to skórka, oceniamy skórkę na bardzo fajną, no jest oczywiście w mojej grupce. Let's go! To mi się podoba. I dołączyła w ogóle na Robloxa niedawno, bo miesiąc temu. Fajnie. Dalej, Spajki.
I Julka jeszcze, bo tutaj McDonald's już czytaliśmy, więc Spajki, o kurde, jaki skin! No widać, że to nie jest nowa osoba i zobaczcie, ona jest w dwóch grupach od Vito i w moich. Na Join Day 24, czyli już troszeczkę zgra sobie w tego Robloxa, bardzo fajny skin wygląda, pozdrawiamy. I Julka, tutaj też bardzo fajna skórka, 25 znajomych, a tym w jakimś stoniku, oj, ona jest, oj, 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 to jest bardzo, w bardzo dużej ilości grup, zobaczcie to, zobaczcie to! Popcat, Roblox, Pingwinki, Simona, co? Tu jest aż tyle osób? 94 tysiące? Ja cię nie mogę i to jest naprawdę bardzo dużo, no dobra. O, od Wejrauta ile? 191 tysięcy, ja nie mogę. Masakra, dobra, w każdym razie no to są grupy, na których póki co na razie nie mamy podjazdu, ale wydaje mi się, że Żabki jest jego, co? Ktoś mi zawalił nazwę? Nie, dobra, ale ma mniej osób niż ja zaraz, więc go przebijemy. Dobra, moi drodzy, w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Dzisiaj przeczytaliśmy sobie wasze komentarze. No, mam nadzieję, że wam się podobało. W każdym razie zostawcie subskrypcję, jeżeli chcecie więcej takich filmów i łapeczkę, a takie filmy na pewno się jeszcze pojawią. A dzisiaj o 19 film z wyjazdu na głównym kanale. Do usłyszenia, siemanderu.